Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tu R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Na, pani Natalia, nie, Natalia Nykiel za nami. Nie wykreślimy panią, my to mamy w panią takim w kajeciku piosenek do zagrania i będziemy tą, tą, tą puszczać.
Tak, jest takie tak napisane.
Tak, napisane jest Natalia grać po prostu i tyle i koniec.
No.
I teraz połączenie, połączenie czego to?
No, sportu, polityki, mody.
Sportu i polityki? W jednym, w jednej animacji antenowej.
Jedne, no i proszę bardzo.
Uwaga, Jolanta, pierwsza dama była, Kwaśniewska, chodzi z torebką za sześć tysięcy złotych, tak radośnie informuje prasa kolorowa dzisiaj.
Za, za sześć tysięcy?
Za sześć, no.
Ale bida, no zaciskanie pasa od torebki. I jak się pani Jolanta będzie czuła, jak spotka Annę Lewandowską z torebką za trzysta tysięcy?
Czy, czy inną panią Rozenek taką, co ma za...
Jak? Tak, tak, co?
No chyba schowa swoją torebkę za sześć tysięcy za plecy i spłonie rumieńcem wstydu, no bo nie wiem.
No, no to albo powie, a dzień dobry pani Aniu, nie, ta torebka to tam, ja tak idę śmieci wynieść, tylko no śmietnik przenieśli tutaj z Warszawy do Monachium, ja tak z tą torbą, tak, śmieci tu.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Tak zamyśliłem się, przepraszam, a mówiłeś na pewno o czymś.
Ale to nie, spokojnie. Yy, Adam Małysz, to jest historia z internetu, bardzo się podobno denerwuje debiutem żony w Tańcu z Gwiazdami.
Tak.
Mówi, mniej się bałem, gdy skakałem.
Mhm.
To, tak dodał pan, pan Adam, który, uwaga, mniej się bał jak skakał.
Tak.
To jest ciekawe.
No, parafrazując, no do zwycięstwa lub zajęcia jakiegoś konkretnego miejsca potrzebne są dwa równe tańce.
Dwa równe tańce, jak dwa równe skoki, tak?
Banan i bułka, nie, ten, no na przykład skakany i lądowany, prawda?
O.
I odbijany.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
The Rembrandts. I są takie numery, że gdzieś tam ci się, wiesz... Yy...
Czyli w wolnym tłumaczeniu malarze.
Dokładnie, zapomnisz o tym, a potem nagle sobie przypomnisz i wraca w wielkim stylu i dobrze brzmi na antenie. I to lubimy. We Wstawaj Szkoda Dnia. Kto zapłaci za Polski Ład? Tak pytają różni w internecie. I uwaga, przykładowo jeden bardzo duży operator telefonii komórkowej miał w roku dwudziestym zarobił jedenaście miliardów pięćset osiem milionów złotych.
Mhm.
Taki tyle, tyle miał przychodu.
Mhm.
I zapłacił podatku C I T szesnaście milionów. To jest tak, jakbyś od jedenastu tysięcy zapłacił szesnaście złotych.
Tak. Też tak chcę.
No nie, nie, no ty nie możesz, ty jesteś malutki.
Też tak chcę.
Ty nie możesz dlatego, że duzi mogą po prostu.
Aha, o widzisz. I sam sobie odpowiedziałeś na pytanie, kto zapłaci.
Co, co?
Mali.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Słuchajcie, wspólny start Polskiego Stronnictwa Ludowego i Porozumienia Jarosława Gowina w kolejnych wyborach parlamentarnych jest niemal przesądzony. Tak wynika to z ustaleń jednego portalu internetowego.
Tak? No, z ostatnich badań opinii wynika, że partia Jarosława Gowina ma wynik zbliżony do Ziobry.
Tylko że ten, ten start P S L u i Gowinowców to jest trochę tak jakby, nie wiem, wziąć łyżkę cukru i posłodzić tą łyżką torebkę cukru.
No.
O, widzisz to.
Aha. A, a może Jarosław Gowin dostał polecenie od pana prezesa K, żeby rozwalić P S L?
No. A, ale ty może.
Aha, aha, aha.
Może, bo przecież... A, a no, no. No, bo przecież pan Jarosław wszystko psuje, za co się złapie. No.
Aha.
Po, podobno nawet dostał propozycję roli tytułowej w amerykańskim filmie Człowiek Demolka y, trzynaście.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Camaro i przebojowo przechodzimy przez poranek, po prostu przebój za przebojem, numer za numerem i tak to leci u nas po poranku we Wstawaj, szkoda dnia.
Nuta za nutą i tak się ciągnie to wszystko fajnie.
Tak. Chevrolet, jak, jak Chevrolet Camaro pędzimy.
Dokładnie. Ale tymczasem dzieją się w świecie rzeczy straszne.
Co ty opowiadasz?
W serialach też,
No
Nie.
uwaga, uwaga,
głównie tam.
Co się dzieje w serialach, powiedz mi.
yy, odłóżcie kawę na bok, czeka nas śmierć Mateusza Wem jak miłość.
O, jej, jak się przestraszyłem, bo nie no, to jest ciężka sprawa, ale dopóki nie ma śmierci Mateusza w ojcu Mateuszu, no to jeszcze jest okej.
No nie, no to jest, to jest okej, tak, tak.
No, bo wtedy to zostanie tylko ojciec i będzie serial Ojciec.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
No zegar każdego kroku dyktował nie będzie, ale jak tam budzik dzwoni, bo jest rano, to trzeba wstać, to wtedy musisz się słuchać. No co zrobisz? Nic nie zrobisz, no.
Tym bardziej, że wiadomo, szkoła już się zaczęła, my bardzo o tym dobrze wiemy, bo już budziliśmy nie raz w tym tygodniu.
Tak jest. Właśnie. Słuchajcie, wygraliśmy z Albanią cztery jeden, trzeba przypomnieć świeżo obudzonym. Wynik jest dobry, gra Polski, no była kiepska, za to wszyscy w świecie chwalą Lewandowskiego. To za to, to co robił?
No. Bardzo podobało mi się wczoraj określenie, że Lewandowski strzelił gola za pomocą Krychowiaka.
Albo, że strzelił gola Krychowiakiem.
Tak, Krychowiakiem.
<laughs> Tak, Krychowiakiem.
Krychowiakiem w ogóle, tak.
Ale no nic, kochani, Albania boleśnie się przekonała, że w Europie nie ma słabych drużyn.
Tak jest.
Podeszli zbyt pewni siebie do gry ze Słabeuszem, dlatego zostali tak srogo ukarani przez nas.
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Przy dobrej muzyce to można całą noc przetańczyć, a potem cały dzień nawet wspólnie słuchać jeszcze hejnału na krakowskim rynku, wciąż tańcząc. Takie to są sprawy.
Nawet panowie proszą panów można, panie proszą panie, miksty, co chcemy.
Ale to też się zdarza, tak. Uwaga, prezydent Duda, na pewno o tym słyszeliście w naszych faktach, złożył odpowiednie podpisy w odpowiednich miejscach i mamy stan wyjątkowy przy granicy z Białorusią. Lech Wałęsa skomentował, ja bym tego nie zrobił.
Panie Lechu, a pierogi by pan zrobił, ulepił? Właśnie, a mój szwagier ulepił.
Hmm.
No.
O.
Każdy robi to, co umie, powiedzmy sobie po, po, po prostu.
No.
Jeden lepi pierogi, a drugi lepi podpisuje.
Wstawaj, szkoda dnia.
R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.